Dzień dobry. Bardzo się cieszę z kolejnego spotkania z Wami, które odbywać się może w ramach projektu Plastek i jego zaczarowane pudełko. Chciałam Wam przypomnieć, że mam na imię Teresa i razem z Plastkiem zdradzamy Wam tajemnice i różne ciekawostki związane z tworzywami sztucznymi. Wiem, że udało już Wam się namierzyć zaczarowane pudełka w Waszych szkołach, już wiecie, gdzie się znajdują, a na dodatek wykonaliście już sporo eksperymentów, które się tam ukryły. A skąd to wiem? Dlatego, że dzielicie się z nami swoimi relacjami, zdjęciami z zajęć poprzez wrzucanie ich na taką wirtualną tablicę, na padlet plastkowy, do którego link możecie teraz znaleźć na ekranie. Dlatego jeśli jeszcze nie zdążyliście się podzielić z nami tym, co u Was w szkole, to zachęcam Was do tego, żebyście wrzucili tam wkrótce nagranie, zdjęcie właśnie z plastkowych zajęć, po to, żeby wszystkie dzieci w Polsce mogły zobaczyć, co się dzieje i jak eksperymentują ich rówieśnicy w różnych częściach kraju. Już się nie mogę doczekać nowych relacji. Pamiętajcie, zapiszcie ten link, na pewno się przyda. Jak wiecie, Plastek jest specjalistą od tworzyw sztucznych. Wie, że jest to wielofunkcyjny materiał, który pozwala na to, żeby wykorzystywać go w przeróżnych obszarach naszego codziennego życia. Stąd też pomysł na to, żeby dzięki temu wyjątkowemu pudełku przekazać Wam te informacje, żebyście i Wy stali się ekspertami w tej dziedzinie. A jestem przekonana, że po ostatnich zajęciach staliście się coraz bardziej czujni i obserwujecie, co wokół Was powstało z tworzyw sztucznych i do czego można je wykorzystać. Dlatego wpadliśmy na pewien pomysł i mamy dla Was pewne wyzwanie. Jednak w momencie, kiedy je przygotowywałam razem z Plastkiem, <laughs> mój komputer uległ awarii i zdjęcia, które chciałam Wam pokazać, niestety wyglądają nieco inaczej niż te, które przygotowałam. Dlatego będziecie musieli się przyglądnąć i zastanowić, co faktycznie na nich się znajduje. Ale nie martwcie się, poprosiłam już Plastka, żeby dosłał mi prawidłowe zdjęcia, więc w międzyczasie już je dla Was przygotuję. Za chwileczkę zobaczcie pierwszą fotografię, porozmawiajcie w klasie, co według Was znajduje się na tym zdjęciu. Pamiętajcie też o zasadzie, że jeżeli potrzebujecie na coś więcej czasu, zawsze możecie zatrzymać nagranie, a następnie uruchomić je w momencie, kiedy będziecie gotowi. W takim razie przed Wami pierwsze zdjęcie.
O, poszliście jak burza, świetnie sobie poradziliście. Tak, na zdjęciu widać but. Buty zwykle wykonywane są z tworzyw sztucznych, w większości wykonywane są z tworzyw sztucznych. Można się przyglądnąć tym, które macie na nogach. O, gotowi? Drugie zdjęcie. No, jest znacznie bardziej kolorowe. <laughs> Ale widzę, że i z tym nie było kłopotu. Tak, na fotografii znajduje się butelka plastikowa. Butelka plastikowa, z której bardzo często pijemy różne napoje, pijemy wodę. Wierzę, że wiecie, co trzeba z taką butelką zrobić w momencie, kiedy opróżnicie ją już. Powinna ona zostać zgnieciona i powinna trafić do prawidłowego pojemnika. Ale o tych pojemnikach jeszcze nieco troszkę później. Przed Wami ostatnia fotografia. Jest bardzo kolorowo. <laughs> Co ukryło się na fotografii? O, widzę, że i z tym nie było kłopotu. To bluzy polarowe. Branża odzieżowa bardzo chętnie wykorzystuje tworzywa sztuczne do tworzenia nowych produktów. Przyglądnijcie się w klasie, kto dzisiaj ma bluzę polarową. Ktoś może ma niebieską, ktoś może ma żółtą. Polar ma fantastyczne właściwości termoizolacyjne, powoduje, że jest nam wtedy cieplej, dlatego często zakładamy go właśnie w postaci bluzy albo znajduje się jako element wyściełający nasze kurtki albo dresy, po to, żeby było nam ciepło. Sprawdza się świetnie podczas jesiennych spacerów. Jednak wszystkie przedmioty kiedyś trafią do, słuchajcie, przedmioty się zużywają i trzeba z nimi coś później zrobić, zostają śmieciami i słuchajcie, z tymi śmieciami jest taka zagwozdka, że tak naprawdę to od nas zależy, co z nimi stanie się dalej. Śmieci, które nazywamy odpadami, mogą mieć różną ścieżkę, jednak to wy dokonujecie tego wyboru. Jeżeli macie jakiś odpad tworzyw sztucznych, to pamiętajcie, żeby go nie zostawiać w lesie, nie zostawiać na plaży, nie zostawiać w żadnym miejscu, w którym przebywaliście, lecz koniecznie wrzucić go do pojemnika. To jest pierwszy krok. Ale słuchajcie, te odpady z takiego zwykłego pojemnika trafiają wtedy na wysypisko. A takich ważnych i wartościowych odpadów, jak odpady tworzyw sztucznych, nie wolno marnować. Dlatego wyrzucajcie je do pojemnika, ale do pojemnika o specjalnym przeznaczeniu. Zaraz powiem dokładnie do którego. Słuchajcie, bo jeżeli trafią do tego odpowiedniego pojemnika, to wtedy trafią do sortowni i będzie je można ponownie przetworzyć. Dlatego zapamiętajcie, wszystkie odpady wyrzucamy do odpowiednich pojemników po to, żeby nie zanieczyszczały naszego środowiska, i żeby razem z deszczem nie spłynęły do oceanu lub nie zaśmiecały naszego środowiska, pozostając w lesie. Myślę, że wszystkim będzie spacerować się znacznie milej, jeśli nie będziemy tam widzieć śmieci, a jeśli nawet na jakiś natraficie, to już wiecie, co trzeba z nim zrobić. Dlatego, że bardzo ważną zasadą, którą powinniśmy kierować się w codziennym życiu, jest taka zasada, która nazywa się zasadą 3R. Słyszał ktoś już o niej? No, możecie teraz porozmawiać, zapytać kolegów. Może ktoś już z nią się spotkał. Jest to zasada, której nazwa pochodzi od trzech angielskich wyrazów. Reduce, reuse i recycle. Ha, możecie spróbować powtórzyć. Chodzi o to, żeby na co dzień pamiętać o tym, żeby redukować ilość używanych produktów w taki sposób, żeby nie trzeba było tworzyć nowych produktów z tworzyw sztucznych, lecz używać te, które już są. Dodatkowo, żeby pamiętać o tym, że są takie przedmioty, których możemy używać wielokrotnie. Pamiętacie, mówiliśmy o tym na ostatnich zajęciach. No i ostatnia zasada recycle, czyli recykling, taka nazwa spolszczona, którą wy kojarzycie, która przypomina nam o tym, żeby właśnie dbać o to, żeby segregować śmieci, które później będą mogły trafić do sortowni. No jak to wygląda w praktyce w naszym codziennym życiu? No możemy na przykład dbać o to, żeby nasze ubrania były na przykład zakładane przez nasze młodsze rodzeństwo. Możemy się też ubraniami, z których już wyrośliśmy, wymieniać lub sprzedawać je na aukcjach po to, żeby ktoś nie musiał kupować nowych, nie musiał być produkowane nowe. Dodatkowo pamiętamy bidony, świetnie, śniadaniówki, a także torby wielokrotnego użycia zabieramy na każde zakupy, a bidony i śniadaniówki do szkoły po to, żeby nie tworzyć nowych śmieci. No i zasada segregacji odpadów, która powinna być odruchem naturalnym każdego z nas, dlatego że odpady tworzyw są bardzo wartościowe i musimy zadbać o to, żeby nie trafiły na wysypisko, gdzie będą zajmowały bardzo dużo miejsca, a tak naprawdę tam się zmarnują. Dlatego zapamiętajmy, że odpady tworzyw sztucznych powinny być sortowane przez nas po to, żeby trafiły do odpowiedniego miejsca. No właśnie, to co z nimi? Ja dzisiaj ubrałam się tak specjalnie, żeby, słuchajcie, żebyście dobrze zapamiętali, że odpady tworzyw wrzucamy do żółtego pojemnika razem z opakowaniami metalowymi. Wrzucamy je tam po to, żeby trafiły do sortowni, gdzie będą odpowiednio wyczyszczone, umyte, dlatego nie ma konieczności, żeby to robić wcześniej. Następnie zostają rozdrobnione, stopione i powstają z nich takie specjalne granulki, dzięki którym później możliwe jest stworzenie nowych przedmiotów przy użyciu tego samego materiału, który już kiedyś był czymś innym.
No ale żeby to było możliwe, odpady muszą trafić do odpowiedniego pojemnika. Do odpowiedniego pojemnika w kolorze żółtym. Co w takim razie wrzucamy do takiego pojemnika? Otóż praktycznie wszystkie odpady, które generujemy codziennie w domu, nadają się do tego, żeby je segregować. I do żółtego pojemnika lub do żółtego worka, w zależności od tego, gdzie mieszkacie, trafić powinny. Uwaga! Teraz widzieliśmy już dzisiaj, butelka plastikowa. Słuchajcie, wszystkie butelki plastikowe trafiają do żółtego pojemnika. Pamiętajcie jednak o tym, zawsze mi o tym przypomina Plastek, żeby je zgniatać. Zgniatać, bo wtedy zajmują znacznie mniej miejsca i więcej się zmieści w takim pojemniku. Dodatkowo zakrętki zachęcam, żebyście oddawali na różnego rodzaju akcje charytatywne albo do odpowiednich miejsc zbiórki. Zapytajcie swojego nauczyciela w szkole, czy u Was nie odbywa się taka zbiórka, być może Wam umknęła. A jeśli nie macie takiego miejsca, nie wiecie, gdzie oddać te zakrętki, to możecie zakręcić butelkę, bo w sortowni ona zostanie odpowiednio oddzielona tak, żeby się nie zmarnowała, więc lepiej, żeby tam trafiła, niż zaginęła. Dodatkowo do żółtego pojemnika trafiają wszystkie opakowania foliowe, reklamówki. Plastek zdradził mi też, że warto, aby taką reklamówkę zawiązać. Ona wtedy nie będzie miała szansy tak łatwo zostać porwana przez wiatr i nie ucieknie nam z kosza. No a jak nie ucieknie nam z kosza, to trafi do sortowni. Do żółtego pojemnika należy wkładać również opakowania po kosmetykach, po szamponach, po chemii, której używacie na przykład w kuchni, po jakimś płynie do mycia naczyń, więc to wszystko również trafia do żółtego pojemnika razem z opakowaniami metalowymi, bo pamiętajmy, że dwa rodzaje odpadów mogą trafiać do tego żółtego pojemnika. Jednak trzeba pamiętać o tym, że są wśród nas również takie przedmioty, które na przykład są częściowo wykonane z plastiku, ale nie mogą do tego żółtego pojemnika trafić. Są to na przykład zabawki, które mają w sobie elementy elektroniczne i mimo tego, że jest tam plastik, nie mogą do tego pojemnika trafić, lecz do miejsca do tego odpowiednio przeznaczonego. Takimi samymi produktami są na przykład sprzęt AGD, różnego rodzaju elektrośmieci lub też baterie, a także metalowe opakowania po farbach, po olejach. Są odpowiednie pojemniki, odpowiednie miejsca zbierania tych produktów. Jeśli byście szukali takiego miejsca albo zapomnieli, co ma trafić do odpowiedniego pojemnika, to zwykle gdzieś obok nich znajduje się lista, wykaz lub na nich są naklejone na koszach, są naklejone ściągawki, co do takiego pojemnika powinno trafić lub gdzie można oddać przedmioty, które nie znajdują tam swojego miejsca.
A gdybyście nie znaleźli takiej ściągawki, to zawsze możecie wpisać w internecie hasło segregowanie śmieci i znajdziecie tam podpowiedź, co powinno być odpowiednio segregowane i gdzie powinno trafić. A czy spotkaliście się może kiedyś z takim wyrazem smog? Czy ktoś już z Was słyszał? Porozmawiajcie w klasie o tym, czy już słyszeliście to pojęcie i co ono dla Was oznacza. Smog to zjawisko, które powstaje, gdy do atmosfery dostaną się szkodliwe związki chemiczne, np. ze spalin samochodowych, ale również ze spalania śmieci. Dlatego musimy pamiętać o tym, aby nigdy do przydomowego pieca nie trafiały odpady tworzyw oraz żadne inne, dlatego że przez ich spalanie do naszej atmosfery dostają się szkodliwe substancje, które mają wpływ na powietrze, którym oddychamy, przez co niestety, ale chorujemy i to chorujemy wszyscy i oddycha nam się dużo trudniej, dlatego w naszych rękach jest to, żeby sobie nie szkodzić, więc pamiętajmy, że nigdy śmieci nie wrzucamy do pieca, lecz trafiają one do odpowiednich pojemników, dzięki czemu się nie marnują. A pamiętacie te zdjęcia? Widzieliście już dzisiaj? Świetnie, świetnie pamiętacie. No to muszę Wam zdradzić, że bardzo dużo firm decyduje się na to, żeby tworzyć topowe buty, ubrania oraz inne produkty właśnie z surowców wtórnych, które powstają z przetworzenia ponownego odpadów tworzyw sztucznych. Dlatego to bardzo ważne, żeby oddawać je właśnie w odpowiednie miejsce do żółtego, pamiętamy, żółtego pojemnika, dlatego że mogą być ponownie wykorzystane i będą nam służyć w formie nowego produktu. Och, słuchajcie, dużo informacji dzisiaj, bardzo dużo informacji przed nami i jeszcze dużo było już za nami, więc dużo przed nami, dużo za nami. Mam nadzieję, że zapamiętaliście określenia, które pojawiły się podczas dzisiejszego spotkania. Było sporo nowych pojęć, dlatego za chwileczkę wyświetlę Wam planszę, na której znajdą się te, które uznałam z Plastkiem za istotne. Chciałabym, żebyście porozmawiali teraz razem ze swoimi kolegami i koleżankami o tym, co zapamiętaliście i jak zdefiniowalibyście te pojęcia, co to jest według Was. Wybraliśmy z Plastkiem takie określenia. Odpady, surowce wtórne, smog, 3R. Porozmawiajcie teraz wspólnie o tym, co zapamiętaliście, jak byście zdefiniowali te określenia. Jeśli nie przychodzi Wam nic do głowy, to mam dla Was drobną podpowiedź.
No a teraz już pewnie wszyscy wiedzą. Zasada 3R: reduce, reuse i recycle. Redukuj, używaj ponownie, segreguj, oddawaj do recyklingu. Surowce wtórne to to, co powstaje dzięki przetworzeniu odpadów. Smog, nieprzyjemne zanieczyszczenia, które trafiają do atmosfery, do naszego powietrza. No i odpady to wszystkie te przedmioty, których już nie potrzebujemy, które trafiają do pojemników. Ach, słuchajcie, kolejne spotkanie dobiega końca. Jednak wiem, że wielu z Was naprawdę zdobyło już ogrom informacji dzięki temu, że realizujecie eksperymenty razem ze swoim nauczycielem, ale również dzięki temu, że staliście się bacznymi obserwatorami otoczenia i już wiecie, że tworzywa sztuczne mają bardzo dużo zastosowań. Dlatego zachęcam Was ponownie do tego, żebyście dzielili się swoimi przemyśleniami, relacjami z zajęć, wysyłając je do nas, bo zapisaliście już sobie adres strony, który podałam na początku. Bądźcie czujni, obserwujcie to, co się dzieje wokół Was i przed kolejnym spotkaniem mam do Was pewną prośbę. Chciałabym, żebyście wybierając się na zakupy, oczywiście z torbą wielokrotnego użycia, żebyście poobserwowali, czy można tam coś kupić, co jest oznaczone jako stworzone z materiałów z recyklingu. Ciekawa jestem. Pokazaliśmy dzisiaj, że branża odzieżowa na przykład tworzy nowe ubrania, buty, może i Wy coś takiego znajdziecie. A na dodatek chciałabym, żebyście się zastanowili, czy macie w domu taki przedmiot, bez którego nie wyobrażacie sobie życia, a powstał właśnie z tworzyw sztucznych. Zachęcam Was do tej obserwacji, będzie to pomocne podczas naszego kolejnego spotkania. Natomiast dzisiaj bardzo Wam już dziękuję za wszystko, co wspólnie razem tutaj osiągnęliśmy i stworzyliśmy, i trzymam kciuki za nowe eksperymenty, które przed Wami. Wierzę, że staniecie się prawdziwymi ekspertami. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.